Siemano, z tej strony Polski Kabanos, jest dzisiaj ze mną Gamicraft.
Yo.
I dzisiaj znowu kręcimy The Walls po raz drugi. Tylko ja chcę zobaczyć, jaka to mapa. A, dobra, dobra.
Chyba lodowa.
No, weszłeś na Team Red, tak?
Tak, tak.
Ja też. Dobra. A gdzie jesteś tak, ten?
Tam, gdzie mnie nie znajdziesz.
O, tu. O, cześć.
Dobra.
Kiedy się zaczyna bitwa? O, za 30 sekund.
Już 19, już jest 19 osób.
Tak.
No ile jeszcze?
Uj, chwila.
Tak, oczywiście, już 22 osoby.
Nie musi być całe.
Nie?
Nie. O 5 sekund.
3, 2, 1, 0.
O. Jestem. Gdzie jesteś? O tu!
<gasps> Nie masz skina!
To ty nie masz skina.
Ile ci czasu zostało?
Dobra. Ja zbieram drewno i się kopię tak jak zawsze, co nie?
Nie będziesz siedział tyle. Co chcesz? Co? Co chcesz?
Dobra, kopiesz Kabanos?
Już nakopałem, teraz się kopię w dół.
Dobra, gdzie jesteś, Kabanos?
Łazić.
Jako że kręcimy filmik, także wiesz.
Nie wiesz?
Także wiesz, skupmy się, nie? Żeby nie wyjść tak jak ostatnio.
No tak, tak.
Szukamy tej kopalni?
Już tylko zbiję crafting table. Dobra.
A kilof dla mnie?
I dobra, zaraz.
To ja sobie zrobię. Czekaj, jakiś typu jest tutaj z nami.
O, 20 osób akurat w każdej drużynie po 5. No co mi włazi?
Dobra, sorry, kop się.
Kopię i nic nie ma. No kurde, kopię i nic nie ma.
I musi coś być, kop.
Nie ma.
Dalej.
Kopię.
I nic nie ma.
Może źle wybrałeś po prostu.
Dobrze.
Czemu tak myślisz?
Nie wiem. O! I co?
To ty mówiłeś, że tutaj nic nie ma. Co jest w tej skrzyni?
Już wykopałem.
Ale co tam było?
Pochodnia i 4 redstone'a.
Redstone się nam tutaj zbytnio nie przyda.
Zebrałeś crafting?
Nie.
Ja też.
Ups. Dobra, mam dużo. Zrobię.
Ja zrobiłem.
Mów, co robisz, bo kurczę, zrobimy dwie osoby to samo i nic z tego nie będzie.
Dobra, kop ten.
Ej, zrobisz mi kamienny kilof?
Za chwilkę.
Nie, to nie, sam sobie zrobię.
No, <laughs> mówię za chwilę, no. A ty gami.
Co?
Już przeżywasz.
No co jest z tymi patrykami, no? Same mi w ręce idą. Dobra. Teraz możemy kopać. Znalazłeś jakiś ten? Ja pójdę tutaj.
Nie.
Tutaj też nic nie ma. Mała kopalnia.
Ja zawsze pamiętałem, że w tą stronę coś było. Tak szczerze.
A, chyba byliśmy na tej mapie.
No tak, ale to już było poza odcinkiem.
No tak, tak.
O tak, mówiłem.
No tu żelazo gdzieś było. Kabanos gdzie?
Ile tu żelaza?
No. Lagi, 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 no. Ile razy mam kopać to samo?
A ile masz
A nie, tu nie chodzi o FPS-y.
Aha. A u mnie nie ma takich lagów.
O! Znaczy nie lagi, tylko że jak coś rozwalam, to to zostaje.
A u mnie tak nie ma. Ile masz żelaza, tak bym się mógł spytać?
Zaraz będę miał 3.
Ja mam 17.
A nie, więcej. Kurczę, więcej, więcej. I jeszcze wągla przy okazji też trochę nazbieram. Bezcennego. Bo w czym będziemy przepalać? No co jest? Cały czas mi się to odnawia, to trochę wkurzające. Dobra, już jak na razie jest ładnie wszystko. Tutaj jest dużo żelaza. A ile ty masz?
Ja mam 17.
Ja mam już 12. No kurczę.
Ja nie mogę, wkurza mnie to. O, tutaj jest skrzynia.
To bierz ją.
Co? Ty już, to chyba ta, co już zebraliśmy. <gasps> Wlazłem w pajęczynę.
Brawo.
Pajęczyna, no. <gasps> Czekaj, z niej wypadają nici, będzie na łuk.
O, dobrze, dobrze.
Tak, ja Wiem, tak pomyślałem.
Dobrze myślisz, Gami.
Czym się najszybciej rozwala pajęczyna?
Mieczem.
Houston, mamy problem. Ile się ją rozwala?
Tak to nie wypadnie, wiesz?
A. Kurczę. Zrobię miecz, okej? Bo znowu w nią wlazłem.
No.
Ej, tu jakiś inny gościu jest.
Kurde, ja też wlazłem w pajęczynę. Tu też jest jakiś inny gościu.
A nie, czekaj. Właśnie o tego chodziło. No. Dobra.
Kurde, nie mogę znaleźć nic.
Dobra, mamy jedną nić.
Ile masz żelaza?
12. Zrobić piecyk?
Ja zrobię. Dwa?
Może na wszelki wypadek, jak masz wystarczająco.
A masz ten? Węgiel? Ej.
Węgiel mam, ale tylko 7.
To chodź. Chodź.
Rozłożyć ten węgiel, tak?
Mhm.
Dobra.
Przepraszam, ale Miki powoli kończy.
Dobra.
I ten, ty też włóż.
Ja co włożyć? A, spoko, spoko.
Coś mi się wydaje, że nie skończymy. Znaczy, że na czas.
Dobra, trudno. Tutaj się przepala wszystko ładnie. Przydałoby się tych pajęczyn jeszcze trochę znaleźć.
Tylko kurde, że tu latają goście i mogą nam zabrać.
To pilnuj. Albo ja popilnuję, ty idź. I się będziemy zmieniać.
Dobra.
Przy okazji też gdzieś blisko będę chodził. Ty, tutaj coś jest. Ale nic aż takiego ważnego.
Ja tu wykopałem.
Sprawdzę, co tu... O, tutaj jest ta lawa! A, ty też tu jesteś. Okej. Dobra. Zrobię mi tobie mieczyk.
Dobra.
Jak coś, to ja mam przy sobie 6 żelaza, ale już przepalone. Kurde, nie mogę znaleźć żadnego żelaza.
Mhm.
Jest taki problem. Jeden mały.
Ups, zabrakło na dwa te budków. Ale dobra.
Tak?
Jeszcze się dorobiło dużo.
A ile masz żelaza?
Teraz w ręce?
No.
11.
Ja mam 6. To dam ci. Naprawdę coś tak myślę, że ten...
Mam dla nas obu hełmy.
To daj. Jestem za tobą.
A, okej.
Tu. A masz mieczyk?
Mam.
O, dzięki. I dzięki.
O, dużo żelaza.
Ile masz?
14.
No to kurde... Ja nie mogę nic znaleźć żadnego.
I mam po dwa budki dla każdego.
A ty? O, no to daj.
Wziąłeś je?
Nie.
No mi zniknęły jedne, chyba że się nie zrobi. A nie, są, okej, okej. Masz?
Dzięki. I tam w tym jeszcze są te...
Nie, nie wystarczy.
Rzeczy są w piecyku. W drugim też.
Okej, okej.
W drugim. My jesteśmy chyba zieloni, tak?
Tak. Znowu. Albo po prostu zielone, że twój, czy coś takiego.
Dziwne. Tu jest ten, sztabka żelaza w drugim. Co teraz będziesz robił?
Na razie zrobiłem sobie napierśnik. Ale tobie... No bo ja tutaj cały czas stoję.
Dlaczego tobie? Ale mi też coś zrób.
No zbieram... Dobra, zrobię ci na razie spodnie.
A masz 8? Czy 7?
7.
Kurde.
Masz.
Moje leginsy.
Nie ma już żelaza.
Właśnie, trzeba zdobyć jeszcze 8... 15!
Cienko. Powiem.
Już nie wiem. Szukasz?
No szukam, szukam.
Kurde, tu jest już ściana.
Może w tamtą stronę coś będzie.
O, jest żelazo!
Dobra, ile?
Stak. Nie stak, tylko ten. Jak to się mówi. Ale duże, no, złoże, ale duże.
To dobrze, to dobrze.
Mam 6 żelaza.
Mało czasu, mało czasu. To leci, przepalaj.
Wiesz, że to tylko żeby ściany opadły, tak to mamy jeszcze czas.
Wiem przecież, wiem.
Gdzie jesteś?
Kopię, ale nic tam nie ma.
Ale a masz węgiel?
Nie.
Kurde, bo przydałby się.
Szukaj,
Ale ja nie mogę. Ja nie mogę znaleźć.
Szukaj, ja tu będę ogarniał itemy. Jest tylko 6 żelaza tylko.
Dobra.
To jeszcze trochę brakuje.
Tak. Węgiel, węgiel, węgiel. Kurde, węgiel. Węgiel. Kurde, nie ma węgla. Wszyscy wykopali wszystko.
Trochę też słabo.
Wiesz? Właśnie.
Nie będzie nawet dla mnie na spodenki.
Dobra, dobra, ale postaramy się jeszcze. Tu i tak jeszcze dużo czasu. Co nie?
Tak, tak, ale...
Zanim nam się nie wbiją.
Dobra, jest 6.
To kurde szukamy.
Lecisz, lecisz.
Ty też.
Ja też lecę.
O, jest węgiel.
Węgiel jest też ważny, ale trzeba też mieć ten... Żelazo.
Ja tu się kopię.
Oj, szybciej będzie, jak ja ci pomogę. <gasps> Żelazo!
Dobra, ale zejdź, bo ja...
Żelazo!
Żelazo!
Jedno chyba. A to akurat będzie dla mnie na spodnie.
Ale jedno. Dobra, to masz. Czekaj, dam ci. Ja będę kopał, masz. Ej!
Mam.
I dam ci jeszcze węgiel.
Ile jego jest? Kurczę. Dobra, lecimy, lecimy.
Kurde.
To dobrze, ile?
Żelazo! Jedno, ale... O, więcej! Dobrze jest.
Wiem, wiem. Tylko musisz jeszcze zebrać 8.
A mam 5.
Dobra.
Kilof mi się skończył.
Dobra. Kurczę. Chodź, dam ci mój.
Idę, idę.
Dobra, ja mam cały secik. Stań tu. A, mój kilof, masz, masz. <gasps> Szybko go łap! Masz go?
Złapałem, no.
Dobra, musimy... Ciekawe, czy teraz wygramy tego The Wallsa.
Ej, ale masz. 5 żelaza.
O, dawaj, dawaj, dawaj. Jeszcze dozbieraj ten. Tylko trzy, tylko trzy.
Weź to pilnuj, bo ten... Bo taki gość tu jest.
Wiem, wiem, przykryjemy go.
Mam nadzieję, że nic nam nie zabierze.
Ja też. Bo my tacy nie jesteśmy.
No nie, my sobie sami wszystko zbieramy.
To nie?
Znaczy jakby nam zostało, to byśmy mu też dali, ale wiesz.
Jest żelazo, jest żelazo!
I to dobrze.
I to duże złoże. Będzie dla mnie też. Na ten.
Okej, okej. I jak jeszcze wystarczy, to zrobimy ten, wiadro. To zbierzemy lawę, bo tam jest lawa.
Mhm. Tak. Mam, czekaj, powiem ci ile?
Już kilka sekund, także lecisz.
6 żelaza. Ale to i tak tylko do opadnięcia z ścian.
Ale nigdy nie wiadomo, kiedy oni przyjdą i nas znajdą. A lepiej po opadnięciu ścian już być przygotowanym. Wkładaj, wkładaj.
Rzuciłem.
Dobra.
Tylko weź to pilnuj.
Dobra, będę pilnował.
Już ściany opadły.
Dobra. O, jeszcze jedno się przepali i zrobię ci. Napierśnik.
Dobra. I akurat wystarczy na wiadro.
No i zbierz lawę. To w razie czego jakby nas go...
Bo tam była lawa. Tam, wiem, gdzie jest lawa. Dobra, zrób mi.
No, odsuń się, to ci zrobię.
A ja zbieram na wiaderko. Jest nas drugich najwięcej. Bo najmniej jest, jak zawsze, tych.
Masz. Złapałeś?
No. Co, tak.
Dobra.
Czekaj, ostatnie żelazo i zrobię ten.
Wiadro. No taki w razie ucieczki, nie? To wylejemy lawę. Albo jak na przykład będziemy gdzieś wysoko i będą do nas wchodzić, to ich zalejemy.
Tak, tak.
Tak jak nieraz nam zrobili.
Mhm.
Ja pamiętam. Dobra. Masz już?
Czekaj, bo... O, dobra. Mam. Pójdę zebrać szybko to, okej?
To leci, będziemy wychodzić. Zobaczymy, czy teraz nam lepiej pójdzie niż ostatnio w The Walls.
Myślę, że nie.
Lecisz i wychodź i będziemy się rozkopywać powoli.
Poczekaj.
Kurczę, jakby było więcej tych pajęczyn.
Dobra, już.
To chodź.
Już. Wziąłem lawę.
To chodź tutaj na startowe miejsce i się wykopujemy.
Dobra, tylko czekaj, ja się podkopię.
Ja mam tylko drewniany kilof, także może sobie jeszcze szybko o...
Nie, to właśnie zrób. Ja też sobie zrobię jeszcze kamienny, bo
Czekaj.
już mi się kończy. Full.
Dobra, już, już.
Dobra. Wychodzimy tym, co byliśmy?
Jak znasz drogę, to tak.
O tu, do góry.
Gdzie?
Skop to i wejdź. Skop to.
A, dobra.
Na górze. Chodź, szybko.
Już idę, już idę.
Dobra, dobra, już lecę.
Dobra, to chodź.
Idziemy. Zobaczymy, jak będzie teraz.
Gami.
Ty się mnie, tata, nie denerwuj.
Dobra, bo jest czerwony! Ale oni go już chyba zabiją. Ale chodź, widzisz mnie?
Widzę, widzę. Tutaj jest jeszcze jeden nasz. Dobrze nam idzie. Uwaga na lawę. On rozlał lawę.
Kurde, ucieka!
Gonimy go, jest nas dużo. Dobra. Dobrze jest, dobrze jest.
Jest!
Taką grupką jak pójdziemy, to możemy wygrać.
Wiesz, że to cała nasza drużyna.
Wiem, wiem. Ruszamy, ruszamy. Oj, zły mieczyk.
Ale szybko.
Idziemy, idziemy. Tam jest lawa. Nie, tam jest lawa chyba.
On dzień.
A nie, dzień, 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 tak, tak. Ja mam mało jedzenia, dlatego już nie mogę sprintować.
Chodź. Bo on nas odwalają.
Masz coś do jedzenia?
Ale dobra, ale chodź.
To trochę...
Nie, ale... Dobra, już się rozdziela... Znaczy my chodzimy we dwóch, ale oni się rozdzielili. Szukaj tych.
Nas jest...
Jak to powiedzieć?
Czekaj.
O, tam jest czerwony!
Gdzie?
O, tam!
Ja nie mogę sprintować.
Chodź!
Musimy znaleźć coś do jedzenia.
Ale chodź. Ale widzisz mnie?
Nie.
O, tu na górze!
Gdzie na górze? No co?
No Gami!
A, tutaj. A nie, to nie tu.
Tu! No kurde, zgubiliśmy go przez ciebie.
Jak przeze mnie, jak przez ciebie. To ty go tak źle goniłeś.
Dobrze.
Idziemy, idziemy. Bo ja już...
Dobra, i tak go nie ma, on jest pod ziemią.
Dobra, nie będziemy go szukać.
Nie? Ja też już nie mogę sprintować.
Gdzie jesteś? No dobra.
O, za tobą.
Idźmy może za tym gościem.
Dobra, tylko że ja nie mogę sprintować. Poczekaj na mnie!
Dobra. Czekam, czekam. Ja i tak nie mogę sprintować.
Czekaj, bo to mi pokazuje kolesi.
Tutaj gdzieś goście.
Gdzie jesteś? Gdzie?
Tutaj wszyscy się plątają gdzieś. <gasps> Czekaj, idzie dwóch złych! Pomocy? Pomóż mi! Przegrałem. A ty?
Ja, czekaj, czekaj.
No to pożegnajmy się.
Kurde, też przegrałem.
Siemanko. Teraz lepiej, teraz lepiej.
Ale dobrze, ale w miarę nam dobrze szło.
To cześć.
No.